Na czym polega innowacyjność tego taboretu? Jeżeli usiądziemy sobie na jakiejś płaskiej powierzchni i próbujemy utrzymać swój kręgosłup w wyproście, jest to niemożliwe przez dłuższy okres czasu, ponieważ nasze mięśnie, prostowniki, które utrzymują nasz kręgosłup w wyproście, one za chwilę się męczą i po chwili, kiedy przestajemy myśleć o tym prostowaniu się, nasze plecy przemieszczają się w kierunku do tyłu, do zgarbienia. A to jest powód niestety powoli niszczenia naszych dysków i w następstwie po jakimś czasie, najczęściej po kilkunastu bądź kilkudziesięciu latach, przepukliny dyskowe w tej pozycji. Dlaczego nasze plecy tak łatwo się garbią? Dlatego, że mamy uda oparte o siedzisko. Jeżeli mielibyśmy uda przed siedziskiem, to łatwiej jest utrzymać pozycję wyprostowanego kręgosłupa, wychylając się nieco do przodu. Kiedy siedzimy w wygodnej pozycji na taborecie i uda są oparte, pojawia się taka siła, która spycha nasz kręgosłup w kierunku do tyłu. Jest to związane z klatką piersiową, która się opuszcza, a jak się opuszcza, od razu wypycha nasze plecy do zgarbienia. Jak więc zabezpieczyć plecy podczas siedzenia przed zgarbieniem? Albo utrzymując cały czas napięcie mięśni prostowników, co będzie niemożliwe, albo dopasowując podstawę naszego kręgosłupa, czyli ustawienie miednicy, a ustawienie miednicy jest związane z ustawieniem tego poszycia taboretu. Jeżeli będzie to inny kąt ustawienia, a więc nie w poziomie, to możliwe, że znajdziemy taką pozycję, która da nam równowagę w obrębie kręgosłupa. Kręgosłup nie będzie chciał się garbić, będzie bardziej utrzymywany w pozycji równoważnej, w pozycji wyprostowanej. A kiedy nasz kręgosłup jest najbardziej wyprostowany przy rozluźnionych mięśniach? Wtedy, kiedy stoimy. Jeżeli stoimy i rozluźnimy swoje mięśnie, nie ciągnie nas ani do przodu, ani do tyłu. Mięśnie rozluźnione, a kręgosłup wyprostowany. To właśnie chcieliśmy uzyskać na taborecie, który będzie umożliwiał odpowiednie ustawienie miednicy Inny dla różnych osób, ponieważ mamy różne krzywizny kręgosłupa. To siedzisko daje możliwość do dopasowania się do wszystkich krzywizn kręgosłupa, jakie posiadają ludzie, czyli zarówno do tych, w których plecy na dole są bardziej wygięte do przodu, czyli mamy pogłębioną lordozę, albo plecy na dole są bardziej spłaszczone, czyli mamy spłyconą lordozę. Czyli te krzywizny, które posiadamy, to te krzywizny można utrzymać w przestrzeni dzięki temu taboretowi. A więc głównym celem stworzenia tego taboretu DeMiro Spine Stool było uzyskanie takiej pozycji kręgosłupa, aby był on wyprostowany jak w pozycji stojącej i aby mięśnie wkoło kręgosłupa były rozluźnione. W jaki sposób uzyskać pozycję wyprostowanego kręgosłupa przy rozluźnionych mięśniach na DeMiro Spine Stool? Mamy kilka swoich takich sposobów regulacji tego taboretu. Jeden z nich to śruba w przedniej części. Jeżeli się ją odkręci, to taboret ma możliwość zmiany ustawienia w przestrzeni. Mamy dwie śruby, jedną z tyłu, drugą z przodu. Ta w przedniej części umożliwia, umożliwia ustawienie ud pod innym kątem, jednocześnie dzięki innemu ustawieniu ud ustawienie odpowiedniej miednicy, która dopasowuje się do krzywizn kręgosłupa. W tylnej części mamy dwa zagłębienia na pośladki, więc jeżeli usiądziemy na tym taborecie, miednica musi być ustawiona aż do samego końca. Wysokość siedziska dopasować do siebie w taki sposób, aby kąt zgięcia w stawach kolanowych był większy niż dziewięćdziesiąt stopni. Ten kąt jest ważny do tego, aby sterować kończyną dolną, wysuwając ją bardziej do przodu bądź cofając do tyłu. Kiedy wysuwamy do przodu albo cofamy do tyłu, zmienia się ustawienie pochyłości tego siedziska. Czyli jeżeli utrzymam swój kręgosłup w pozycji wyprostowanej i wysunę swoją stopę w kierunku do przodu, to siedzisko pochyla się do przednią częścią w kierunku do dołu. To powoduje, że mój kręgosłup bardziej się prostuje, czyli pogłębia się moja krzywizna łukiem skierowana do przodu, lordoza lędźwiowa. Jeżeli cofnę nogę, to ta krzywizna się spłaszcza. Czyli mamy jeden sposób regulacji ustawienia miednicy na siedzisku poprzez wysunięcie jednej nogi albo cofnięcie. Można wysunąć obie nogi, można obie cofnąć. To samo uzyskujemy, jeżeli cofniemy jedną z nóg w kierunku do tyłu i opuścimy kolano w kierunku do dołu. Od razu zmienia się ustawienie siedziska względem kręgosłupa, czyli albo pogłębia się moja lordoza, albo się spłyca, czyli albo kolano przemieszczam w kierunku do dołu, wtedy prostuje się mój kręgosłup, albo zmniejsza się to wygięcie kręgosłupa do przodu. Jak sterować pochyłością ustawienia siedziska? Ustawiając na odpowiedniej wysokości zawsze to krzesło. Jeżeli siedzisko jest ustawione wyżej, to o wiele szybciej można sterować pochyłością siedziska. Jeżeli siedzisko ustawione jest niżej, to ruchy kończyny dolnej nie mają na to wpływu. Więc ważne, aby to siedzisko było ustawione na takiej wysokości, gdzie łatwo kończyną dolną możemy zmieniać pochyłość jego ustawienia. Drugi sposób to wychylenie ciała do przodu albo do tyłu. Czyli mamy dwa mechanizmy. Albo wysunięcie nogi do przodu, cofnięcie, albo wychylenie ciała do przodu, cofnięcie. Jeszcze jeden ze sposobów, cofnięcie jednej nogi w kierunku do tyłu i obniżenie tego kolana w kierunku do dołu zmienia od razu ustawienie w moim kręgosłupie lędźwiowym. Wszystkie trzy mechanizmy można wykorzystać do tego, aby dobrze siedzieć. Jak to zrobić? Musimy, siedząc przy biurku, znaleźć taką wysokość i takie wychylenie ciała do przodu, albo takie wysunięcie nogi do przodu, albo cofnięcie, aby uzyskać taką pozycję siedziska, żeby nasze mięśnie były rozluźnione, a kręgosłup chciał pozostawać w pozycji wyprostowanej. Mogę zapomnieć o tym wszystkim, mogę powrócić do nawyku garbienia. Wtedy zwykle jak cofnę nogi i będę chciał klatkę piersiową obniżyć do dołu, mogę się zgarbić. Mam to, taką możliwość, ale jeżeli o tym myślę, że nie chcę się garbić, to wtedy albo jedna noga do przodu, albo klatka piersiowa do przodu, co od razu mam możliwość ustawienia kręgosłupa swojego w wyproście w pozycji zrównoważonej. W tej pozycji, kiedy rozluźnię swoje mięśnie, mój kręgosłup nie chce się garbić. A więc uzyskałem taką pozycję kręgosłupa, jaka była w pozycji stojącej.
Możliwość sterowania taboretem DeMiro Spine Stool powoduje, że w bardzo szybki sposób możemy zmieniać obciążenie w obrębie naszego kręgosłupa. Kręgosłup nie lubi stałego obciążenia, a więc wykonując pracę, zmieniając nieznacznie wychylenia klatki piersiowej do przodu, albo cofając ją do tyłu, albo ustawiając jedną nogę z tyłu, wracając do przodu, albo wysuwając ją do przodu i cofając do tyłu, albo obie nogi wysuwając do przodu, albo cofając je do tyłu, możemy zmieniać obciążenie w obrębie naszego kręgosłupa. Ważne jest, aby nasz kręgosłup nie pozostawał długo w pozycji statycznej. Nie lubi stałego obciążenia. Każdy dysk w naszym kręgosłupie potrzebuje zmiennego obciążenia, dlatego często, kiedy się tylko trochę ruszamy w pozycji wyprostowanej chodząc, nie boli nas nasz kręgosłup. Dlatego ważne jest, aby taboret dawał możliwość ciągłego ruchu. Cały czas w wychyleniach do przodu, do tyłu. Cały czas możliwość obrotu w prawo, w lewo, aby można było jakieś rzeczy związane z pracą biurową wykonywać na stole. Możemy zabezpieczyć sobie siedzisko, jeżeli zbyt dużo ruchu jest, potrzebujemy jakąś pozycję mieć stabilną do precyzyjnej czynności. Możemy zabezpieczyć sobie ten taboret, wkręcając tylną śrubę. Wkręcając tą tylną śrubę uzyskujemy taką pozycję naszego kręgosłupa, który jest najbardziej rozluźniony i jednocześnie wyprostowany. Jeżeli ta pozycja będzie dla nas zbyt obciążająca przez dłuższy okres czasu, oczywiście tą śrubę odkręcamy i mamy znowu możliwość przemieszczania swojego ciała w przestrzeni. W tej chwili mogę regulować napięcie mięśni w obrębie kręgosłupa wychyleniem ciała do przodu i do tyłu. Już kończyną dolną tego nie zrobię, a więc jedynie przemieszczając klatkę piersiową do przodu i do tyłu. Część osób lubi pracować w takiej pozycji wyprostowanego kręgosłupa. Ja osobiście wolę, aby to siedzisko dało mi możliwość ruszania trochę do tyłu, trochę do przodu. Jeżeli tylną śrubę odkręcimy, uzyskujemy możliwość ruchu siedziska zarówno do przodu, jak i do tyłu. Osobiście wolę właśnie takie ustawienie, ponieważ ono umożliwia mi przemieszczenie mojego kręgosłupa trochę do zgięcia, trochę do wyprostu. Muszę troszeczkę opuścić siedzisko, tak abym miał nogi swoje na podłożu. Dzięki temu, że mogę wygiąć kręgosłup do przodu, do tyłu, To mogę wykonać większe ruchy, większą zmianę obciążenia. Mogę ćwiczyć kręgosłup w płaszczyźnie przód-tył. Jeżeli chciałbym mniej się poruszać w przestrzeni, a być bardziej stabilny, podnoszę trochę siedzisko do góry. Wtedy możliwość wychylenia do tyłu jest ograniczona. To samo mogę zrobić, jeżeli usiądę w poprzek tego siedziska, uzyskuję możliwość ruchów kręgosłupa do skłonu bocznego. Czyli pracując na siedzisku mogę wychylać się miednicą, trochę obniżając ją po prawej bądź po lewej stronie. Te skłony boczne też zmieniają obciążenie w obrębie mojego kręgosłupa, odciążają zmęczone obciążeniem tkanki. Za chwilę znowu siadam w tej części pośladkami, gdzie jest to zaokrąglenie, czyli tu jest przód. I znowu staram się znaleźć taki punkt w przestrzeni, aby moje mięśnie się rozluźniły, a kręgosłup pozostał w pozycji wyprostowanej. Co jest najważniejsze w sterowaniu taboretem DeMiro Spine Stool? Przede wszystkim przemieszczanie tego siedziska swoim ciałem albo swoją nogą bardzo powoli, albo wychylając się do przodu, albo wychylając się do tyłu. Ważne, żeby to siedzisko zmieniało swoje ustawienie w przestrzeni, a razem z tym ustawieniem zmienia się pozycja mojego ciała w przestrzeni. Czyli żeby nie robić takich ruchów ciała bez ruchu siedziska, czyli nie o to chodzi, abyśmy siedzisko mieli nieruchome, a nasze ciało żeby się przemieszczało, tylko żeby ustabilizować swój tułów razem z miednicą i przemieszczać w całości. Wtedy będzie zmieniać się ustawienie siedziska, będzie ono bardziej pochylało się w przedniej części do dołu, albo będzie wracało do pozycji neutralnej. Mogę to uzyskać ruchem nogi albo ruchem tułowia. Czyli ważne, abyśmy siedzisko pod pośladkami przemieszczali w przestrzeni albo ruchem nogi, albo ruchem klatki piersiowej. I poprzez te sposoby uzyskali taką pozycję tego siedziska w przestrzeni, aby kręgosłup nad siedziskiem ustawił się w pozycji równoważnej i aby chciał być wyprostowany. Wersja z tym poszyciem tapicerskim podobnym do Alcantary będzie nazywać się DeMiro Spine Stool wersja premium, a drugie poszycie z tapicerką, którą można zmywać, wersja DeMiro Spine Stool.